Kto bardziej odważny, może też wypożyczyć samochód.
Lokalny styl prowadzenia może często zaskoczyć. Styl dynamiczny, kreatywny. Włosi bardzo często prowadzą i parkują jak się da. Klakson to najczęściej narzędzie do komunikacji, czyli jak ktoś trąbi klaksonem, to znaczy, że czasami cię pozdrawia.
We Włoszech ja sobie tak myślę, że to jest temat na pewno dla osób o mocnych nerwach. <laughs> To jest pierwsza rzecz, a jeśli ktoś nie ma noc, mocnych nerwów, to walerianka przed.
Ja czasami mam tak, że jeśli parkuję w taki sposób, no nie powiem, że kreatywny, ale za blisko innego samochodu, to robię zdjęcie mi i samochodu obok. Inne, inne problemy, które mogą być, to jest na przykład Z T L, Zona Traffico Limitato, to jest strefa ograniczona ruchu w centrum miast.
Mhm.
Sama dostałam dwa mandaty za to i czasami nawet Google Maps się tam wprowadzi. Dobrze też właśnie ściągnąć sobie aplikację Google Maps z mapami offline, bo linie niebieskie zazwyczaj to są linie płatne.
Tak.
Potem są linie białe, to są zazwyczaj parkingi e, darmowe.
Mhm.
A żółte, na żółtych absolutnie nie wolno parkować. W Neapolu przeważnie jest bardzo dużo tablic rejestracyjnych polskich, ale tak naprawdę to są Włosi. To zależy od wysokich kosztów ubezpieczenia pojazdów. Dużo osób zmienia po prostu zameldowanie. Ta procedura jest taka, że po prostu osoby eksportują pojazdy do Polski, rejestrują te pojazdy, no i mają tablice rejestracyjne.
Basiu, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Dzięki wielkie.
Grazie.
Całej rozmowy możesz posłuchać na kanale YouTube Vicolo Italiano.